Tak oto jesteśmy w Los Angeles w Kalifornii. Jak się tu znaleźliśmy? Za nami pierwsza odnoga naszego 16-dniowego tripa. Zaczęliśmy od wysp na południu Florydy, by potem zahaczyć o Miami, przejechać do najstarszego miasta USA, St. Augustine i dotrzeć do florydyjskiej dżungli w Silver Springs. Następnie, zatrzymując się na przepięknym wybrzeżu Emerald Coast, dotarliśmy do mojej ukochanej speluny USA, Nowego Orleanu, skąd polecieliśmy właśnie tu, do LA. Czas na drugą odnogę trasy. Mamy 20 chyba 2 stopnie w tym momencie, tego, że przyszedł zimny front z Pacyfiku. No i widzicie, pochmurno, nie taka pogoda, jak się widzi najczęściej na filmach w Los Angeles. My jesteśmy w dzielnicy Beverly Hills, tak jak wczoraj mówiłem, tam są te wszystkie wzgórza, które możecie kojarzyć z filmów, z GTA i tak dalej. Odnośnie jest bardzo dużo, bo to miasto bardzo dużo rzeczy tak naprawdę stworzyło. I co? Tam jest downtown. Dzisiaj to jest raczej chmura, ale jak ja byłem tutaj w 2018 roku, to tam jak jest to słynne obserwatorium w LA, a tuż koło znaku Hollywood, to ledwo było widać downtown przez smog. Tak naprawdę bardzo często jest smog obecny w Los Angeles. Wczoraj na Sunset Strip widzieliśmy akcję typowo jak z GTA, gdzie ktoś się szarpał z kimś z bronią i był tylko aż mi się przypomniało granie właśnie, ja tam tak latałem z bronią w GTA. To dobry symulator gry w świecie rzeczywistym. LAPD ma dużo tutaj roboty, tak mogę mniemać po...
Mamy kuloodporne BMW.
Tak, i mamy kuloodporne BMW.
So you came here 'cause you wanna be a star.
Ale ładne ceny, popatrzcie. 6,49 za galon regulara. Czuć bogactwo Kalifornii. Teraz pytanie, jak bogata jest Polska?
Jak Kalifornia.
Rolling into town in your daddy's old car. Cruising down the street like a rolling stone.
To jest właśnie fragment słynnej Highway 1, nie? Jedynki, która biegnie, jak tędy cały czas pojedziecie, to tak będziecie jechać nad Pacyfikiem aż do Kanady.
Pretty little boy.
Ta siatka? Tu mieszka Axl z Gunsów, wokalista. To jest jego dom, dokładnie na tym roku. Patrzcie, jaki ma widok. Tak, to jest wjazd do niego.
Hey, Mr. J, What a day, mister. I am addicted to you.
Ale oglądałem laskę, która tędy szła, sobie biegała i go spotkała normalnie na spacerze, jak szedł sobie kanionem. I ma fotę z nim tutaj, z tymi widokami.
Hey, Mr. J, Mister, what you say, mister? Can't get enough of you.
Jesteśmy na wzgórzach Malibu. Tam można zobaczyć Pacyfik i właściwie podziwiamy domy bardzo bogatych ludzi pobudowane właśnie z widokiem na Pacyfik. Jest to przepiękny region tutaj w Kalifornii, tuż koło Los Angeles. Przejeżdżaliśmy koło domu Axla, wokalisty Guns N' Roses, ale tu znacznie więcej znanych ludzi mieszka. Gdziekolwiek nie odbijecie właśnie od Highway 1, to można popodziwiać takie bogate domy, piękne widoki. I w ogóle można zrobić pełne koło i wrócić z powrotem do Los Angeles. A by the way jest taka mała mrzaweczka i to w sumie nawet nie wiem, czy to jest deszcz, czy... Bo taka mgła jest nad nami i te chmurki z nad Pacyfiku. Ta pogoda jest taka mglista i deszczowa. Się to kojarzy z już tam San Francisco, bardziej Oregon i Washington. Chociaż nigdy nie byłem w Oregonie i w Waszyngtonie. Pewno będę i pewno będę kręcił o tych Stanach. Ale byłem w San Francisco i tam faktycznie jest tak bardziej mglisto niż tutaj. A teraz jedziemy w dalszą trasę, właśnie dokończyć pętlę. Zjedziemy z powrotem do centrum LA, potem zobaczymy, co dalej. Zobaczymy, jak z czasem będziemy stali.
If you show me yours, I will show you mine. Always in the mood for a pantomime.
Chcieliśmy się dostać na obserwatorium tam pod znak Hollywood, ale jest niedziela i są straszne korki. Jak w 2018 roku byłem tutaj, no to na lajcie tam u góry jest taki parking duży i po prostu się parkowało i nawet to dużo nie kosztowało. No ale dzisiaj no to jest jakaś masakra, wszędzie są samochody poparkowane. By the way, tam macie downtown Los Angeles, nie wiem, czy to ujmie, czy nie.
O, widzicie, o tym obserwatorium mówię, na pewno kojarzycie, jeżeli choć trochę znacie Los Angeles. O, natomiast no ja jestem daleko od niego, tak na pieszo, no to to jest kawałek drogi, żeby tam wyjść. Więc będę próbował zawrócić jeszcze raz, czy tam jakoś dostać na ten parking najwyżej. Parking chyba kosztuje 10 baksów za godzinę. Przynajmniej ten przy drodze. Zobaczymy, czy tam do góry nas wpuszczą, bo tam co któryś samochód co jakiś czas wpuszczają, więc no trzeba jeździć, nie? Ale przez to, że jest po jednym pasie w każdą stronę, no to ciężkie są zawrotki, tak? A to jednak mimo wszystko jest wysoko na górach położone. Także zobaczymy, czy się uda nam tam stanąć i nagrać trochę LA z góry. Oczywiście dronem tu nie można latać, bo no drone zone. By the way, chłopaków już wysadziłem tam wcześniej, także oni sobie poszli już ogarniać tam, a ja próbuję cały czas jeszcze z Martyną gdzieś stanąć. Na przykład jak macie piękny widok na downtown, tak jak ja teraz, to macie znaki no stopping anytime, także się nie da w ogóle <laughs> zatrzymać na poboczu nawet, żeby zrobić jakieś ładne ujęcie czy zdjęcie tutaj, więc po prostu no, trzeba zaparkować samochód. To jest trzecie podejście. Trzeci raz przez to samo skrzyżowanie do parkingu będę przejeżdżał. Zobaczę, czy mi gość pokaże, jedź dalej w dół, czy że mogę wjechać jednak do góry. O, wpuszcza ich. A nie, kazał mu i tamtemu kazał jechać na dół. Teraz co? Każe jechać na dół. Każe jechać na dół. O, usuń pachołek.
Od razu. Idź, idź, idź.
Na dół? O,
Seriously? Tak blisko?
no byliśmy tam w 2018 roku, więc jakieś może przebitki pokażemy, może coś weźmiemy od chłopaków, żeby wam pokazać, jak tam jest. Ale no, lepiej jest się wybrać tutaj w tygodniu niż w weekend. Możecie mieć to samo. Oczywiście można gdzieś tam zaparkować na dole i wyjść.
Hey, Mr. J, Mr. What a day, Mr. I am addicted to you.
Nie wiem, czy kojarzycie, gdzie jesteśmy, pewno nie. Tam na górę jednak się nie udało wjechać na obserwatorium pod znak Hollywood, ale teraz jesteśmy na Hollywood Boulevard. Tak szczerze, LA, jak odwiedzałem je w 2018 roku, to wydawało mi się przede wszystkim czystsze i mimo, że oczywiście, że tutaj jest potężny ruch samochodowy, to dzisiaj się jeździ dosyć łatwo, ale jest mnóstwo ludzi odwiedzających te wszystkie znane miejsca. Może dlatego, że na pewno dlatego, że jest niedziela, a poprzednio to była środa w 2018 roku. Natomiast wydaje mi się, że LA jest znacznie bardziej brudne niż to, co ja pamiętam.
O, no i co, no 13 milionów chyba w aglomeracji mieszka Los Angeles w tym momencie, także no to czuć.
A ja powiem, że to jest złodziejstwo. Najwyższy sales tax, odkąd jesteśmy w Stanach. Złodziejstwo.
10,5?
Najwyższy.
Tragedia. Tam jest teatr. Widzisz? Fumi, tam masz Dolby Theater. Kojarzycie to miejsce, prawda? Tu na ścianach, po bokach macie każdy rok, kiedy był przyznawany Oscar i co wtedy wygrało Oscara. Tam na kolejne lata są już przygotowane. Ale co muszę przyznać, to tutaj na Hollywood Boulevard dzisiaj przynajmniej jest czysto. Słyszałem różne, różne doświadczenia ludzi na temat właśnie Hollywood Boulevard i jego czystości, a dzisiaj nie ma co narzekać tak naprawdę. Jak na takie tłumy to jest czysto. No i kolejna rzecz, którą chciałem powiedzieć o Los Angeles, to to, że tak jak myśmy dzisiaj mieli hotel w Beverly Hills, to polecam, chodźmy, bo mamy zielone, skończę po drugiej stronie ulicy. Kończąc po drugiej stronie ulicy, no to warto sobie wziąć hotel w lepszej dzielnicy, tak mi się wydaje. Przynajmniej mając porównanie właśnie z 2018 roku, gdzie spaliśmy w motelu. Jakość w motelu była ok, tak? Parking był bardzo dostępny, natomiast mnóstwo bezdomnych miałem wokół motelu, także pamiętam, że jak próbowałem się dostać do samochodu w nocy, to był problem, bo no jeden spał po prostu pod moim samochodem. Próbowałem go obudzić nawet alarmem i nie pykło. Teraz mieliśmy hotel właśnie w Beverly Hills i było naprawdę w porządku, czyściutko, tylko że problem był znowu z parkingiem, bo oni chcieli liczyć sobie $60 za noc za parking w tym hotelu i tak w sumie trochę mnie zachęcali, żebym parkował, bo mogę dostać mandat stojąc tak jak stoję.
Ale stwierdziłem, że zostanę tak jak stałem, bo nie groziło mi odholowanie, tylko mandat. No i nie dostałem mandatu, więc końcowo, jak mówię, dla powiedzmy bezpieczeństwa, czy dla nawet lepszego wrażenia, lepszego doświadczenia LA polecam nocleg w jakiejś lepszej dzielnicy LA niż w przeciętnym motelu w przeciętnej dzielnicy, bo możecie się po prostu zetknąć z bardzo wieloma minusami tego miasta, no bo to jest miasto jednak skrajności bardzo mocnych, typu naprawdę przebogate wille w Malibu czy na Beverly Hills, Santa Monica, a właśnie z dzielnicami typu Skid Row, namiotami bezdomnych i mnóstwem ludzi po prostu żyjących na ulicach, w tym ludzi uzależnionych od narkotyków. Także, tak jak mówię, polecam lepsze dzielnice LA. Nie polecam Kalifornii, jest zimno. Jesteśmy na Huntington Beach, czyli plaży na południe od Los Angeles. Tam zresztą chyba widać nadal downtown Los Angeles. No i co, no warunki nie sprzyjają, jest zimno tak naprawdę, ale plaże są mega szerokie, fale są wysokie, więc jak ktoś lubi surfing, bardzo spoko miejscówka do surfowania i do pogrania w siatę. I wydaje się, że to może być bardzo fajna plaża do wybrania się tutaj, jako nawet alternatywa dla Venice Beach. Trochę dalej, bo to się jedzie z downtownu jakieś z korkami, myśmy jechali jakieś 40 minut tutaj, a na Venice Beach by było znacznie szybciej, pewno z 15 minut czy coś takiego. Mnie się jeszcze nie udało być na Venice Beach ani teraz, ani w 2018, ale jak widziałem obrazki, no to tam nieraz są te namioty i tak dalej, bezdomni. Chociaż tak jak mówię, nie mówię z własnego doświadczenia, tylko to, co słyszałem. A tutaj się wydaje bardzo czysto i tak właśnie bogato, bym powiedział, więc pewno fajna alternatywa. No ale no dzisiejsza pogoda nie sprzyja, przynajmniej mi, na kąpanie się w Pacyfiku, czy nawet łażenie po plaży, bo jest, nie wiem, odczuwalne jest pewno jakieś 16 stopni, może 15, a normalna temperatura może być z 19, może 20. No ale to jest, nie ma żadnego słońca, więc to jest zdecydowanie dla mnie za zimno. A w ogóle całe miasteczko robi przyjemne wrażenie. Jest dużo knajp, muzyki na żywo i czuć taką wakacyjną Ameryką.
Tutaj Pumi, jedyny odważny, idzie do Pacyfiku.
Kroczę po zimnym piasku.
Kroczy po zimnym piasku. Nic mu nie straszne. On musi zanurzyć stópkę w każdym zbiorniku większym wody w Stanach Zjednoczonych. Już był i w Zatoce Meksykańskiej, i w Atlantyku. Teraz idzie po medal do Pacyfiku. Proszę Państwa, emocje jak na grzybach. Czy on to zrobi? Patrzcie, idzie.
Ododoktrynujemy odmrażanie sobie stópek w Pacyfiku.
Odmrażanie stópek w Pacyfiku.
Odmrażanie stópek.
O Jezu, masz grzyby.
O nie, naniesie mi piachu.
Boże, grzybica. O Boże, grzybica.
Naniesie mi piachu do BMW.
Boże, grzybica.
Jest tu jakieś płukanko do nóżek?
Ładne było, fajnie.
Fajnie, ale zimno. I to bardzo.
Jak myślisz, ile ma?
Z 18 stopni, 17?
Aż tak źle?
No.
O kurde.
Znaczy, albo około 20, no. Takie bałtyckie lato chłodnawe.
<laughs> Witamy w San Diego. Przyjechaliśmy właśnie z LA przez Huntington Beach, tak jak widzieliście. Tutaj zatrzymujemy się tylko, żeby coś zjeść. Jesteśmy na Coronado Island. Jak tu będziecie, no to przejedźcie, tam jest taki most. I z tego punktu świetnie widać downtown San Diego.
Czasem tylko dinozaury atakują.
Tak, mi się odnosi do drugiej części Parku Jurajskiego, tego starszego, tak?
Tak.
Z 90. lat.
Tak.
No, to stąd prawdopodobnie było kręcone jak ten dinozaur na tle downtown, tak? Tup-tupał na downtown San Diego, żeby sobie pojeść ludźmi.
Żeby sobie pojeść.
Jeżeli chodzi o San Diego, no to wiadomo, surfowanie i tak dalej, ale jest fajna ulica, to była piąta, sprawdzę to jeszcze, bo to 5 lat temu byłem i generalnie to jest ulica browarów kraftowych. Z tego co pamiętam, przynajmniej w 2018 roku w San Diego było 130 browarów kraftowych, takich, które warzą piwo i mają krany, w sensie knajpę i sami warzą piwo, tak? A tam chłopaki już wypatrzyli jakieś króliki.
Ile tam okrętów stoi na marinie.
Mhm. W ogóle jakbyście nie wiedzieli, to w San Diego jest baza wojskowa USA, marynarki wojennej, chyba właśnie ta główna na Pacyfik. A także obecność wojskowa jest tu bardzo duża.
Nieraz właśnie tędy można zobaczyć wielki statek wpływający do portu. Oprócz tego samoloty cały czas latają nad głowami. Lotnisko jest chyba, z tego co wiem, w miarę w centrum miasta, przez co no jest obecność wojska i da się to odczuć. Pogoda tutaj panuje przeważnie bardzo piękna, słoneczna przez większość roku z przyjemnymi temperaturami. Natomiast no teraz przez ten niż, ten zimny prąd z Pacyfiku, no to nie jest jakoś super ciepło. Natomiast nadal no jest 20 stopni. Tak, a jest godzina, która? 20? 21? Jakoś tak.
A czy to nie jest przypadkowo Zatoka Gdańska? No właśnie.
No, z palmami. Przesadzonymi z Warszawy.
Nie, dobra, nie, dobra.
To jest Mezcal Tropical i mezcal to jest jak gdyby brat tequili. Różni się tym, że po prostu agawa jest najpierw przepalana przed destylacją. Jak będziecie w San Diego, to polecam jeść meksykańskie jedzenie, dlatego że jest bardzo autentyczne.
Do Tijuany tylko jeden podkop.
Tak, z Tijuaną dzieli nas tylko jeden tunel pod murem Donalda. Ja będę miał quesadillę z pastorem, czyli z wieprzowiną marynowaną właśnie na pikantno z ananasem. Ty Pumi co brałeś?
Burrito Kalifornia.
Burrito California, czyli burrito z frytami w środku. Pablo wziął fajitas z kurczakiem, a Martyna wzięła ze steakiem.
To jest pyszne w środku. Mam chyba ręcami jeść.
Powinieneś.
Jest zajebista.
Wyjechaliśmy z San Diego i właśnie dojeżdżamy na kalifornijskie pustynie, właściwie do oazy na pustyni, czyli do Palm Desert. I jeszcze o San Diego, to jeżeli chodzi o wielkość tego miasta, to ono ma w aglomeracji 3,2 miliony, ale jest pierwszą, jak gdyby największą aglomeracją międzynarodową w Stanach. Jeżeli ją połączymy z Tijuaną, jest to największa aglomeracja tego typu. Druga tego typu aglomeracja w Stanach to jest tak jak mówiłem w odcinku o Teksasie, El Paso i Juarez. Generalnie w San Diego jest dużo rzeczy do zobaczenia, natomiast pewno będziemy robić kiedyś osobny odcinek o tym mieście, tak samo i jak i o LA.
Bo LA to drugie największe miasto w Stanach Zjednoczonych i można zrobić o nim bardzo wiele różnych odcinków, a to właśnie właściwie dokument czy cały opis miasta, jak ono funkcjonuje, o jego skrajnościach, o tym, jak się tam żyje, jaki jest styl życia i tak dalej, poprzez na przykład opis LA szlakiem filmu czy muzyki, bo no, nie można zaprzeczyć, że LA wyprodukowało mnóstwo popkultury dla całego świata zachodniego. Także na pewno kiedyś będą takie odcinki, natomiast teraz byliśmy tam tylko tak jakby przejazdem. No i teraz będziemy zwiedzać część pustynną Kalifornii, także do zobaczenia w następnym odcinku.